No cześć. No elo.
Siemaneczko drodzy widzowie, z tej strony Moher. Dzisiaj jesteśmy na spotkaniu z Naruciakiem, Blowkiem, no i oczywiście ze mną, z Moherem. Więc teraz ustawiamy się w kolejkę, kolejka jest ogromna. No to będziecie widzieć całą relację oczywiście na tym filmie. Piąteczka, oreczka. No to jedziemy sobie. Jest kozacko, powiem wam szczerze. Żeby zaraz nie spisali tutaj. Dobra, let's go.
Wracam za 20 minut.
Jakby tu im bezboleśnie powiedzieć, że chcę se kopnąć w płucko?
Muszę się dotlenić, muszę się napełnić.
No słuchajcie kochani, tak się tworzy legenda w tym momencie. Przed chwilą wymyślałem sobie, jaki autograf zrobić i wyszło na coś takiego. Chuja widać, ale w tym momencie stworzyliśmy legendę. Zobaczycie, za 2 lata ludzie będą się zabijać o takie coś.
Kiedy mówiłem, że moje autografy będą warte miliony za około 2 lata, nie sądziłem, że to nadejdzie tak szybko. Moi widzowie chcieli ode mnie autografy, naprawdę rozdałem prawie 150 autografów, więc było naprawdę kozacko i się nie dziwię takiemu Blowkowi, który rozdał ich pewnie około 3000, że już nie chciał po prostu przyjmować po godzinie 18 swoich fanów, bo pewnie łapa już mu wysiadała. Wiem z doświadczenia, że w pewnym momencie mnie już nadgarstek zaczął bolać, bo to wiecie, brak doświadczenia i te sprawy. Ale no kurde, jaram się bardzo, że rozdawałem te autografy wam i mam nadzieję, że zachowacie sobie te autografy, bo kiedyś będą warte miliony.
A bo ja mu... <laughs> Komu jeszcze obiecałem?
Mi, ale ja chcę na
Będzie na YouTubie. Proszę. Dobra, to zaraz zrobimy zdjęcie.
Nie wziął ci żadnego żebra, żyjesz jakoś, dawaj.
W międzyczasie, kiedy rozdawałem autografy, wielu widzów zadawało przeróżne pytania. Dowiedziałem się na temat mojego kanału bardzo dużo istotnych rzeczy. Na przykład, że chcieliby widzowie zobaczyć różne vlogi, różne challenge, różne gierki, na przykład Minecrafta. Minecrafta nie nagrywam i muszę się nad tym zastanowić, bo niektórzy lubią Minecrafta, niektórzy bardzo go hejtują, więc to jest bardzo, ale to bardzo trudna decyzja, którą muszę podjąć. Ale też mówili mi, że chcieliby zobaczyć The Escapist, Outlasta, Skilla, a te gierki no można ogarnąć naprawdę i dlatego takie meetupy bardzo dużo mi pomagają, bo wiem, czego widzowie oczekują.
Piąteczko, ręce.
Już drugi raz.
Komuś jeszcze obiecałem, czy nie? To dawaj. Ale tobie z blowkiem. Więc jak chcecie, mam numer
A gdzie oni poszli?
Światło. Normalnie. Aha, Wojtas albo Niku? To jest mój moderator, jakby co. Dawaj, normalnie. A jak się nazywasz, bo może zapamiętam? Nie kojarzę, nie kojarzę akurat. Widziałem parę komentarzy, ale potem...
Ej, mam pytanie, jaki twój ulubiony youtuber?
Sekunda. Mój ulubiony youtuber? Ziemniak. Ja się
Jaki mikrofon masz? Jaki masz mikrofon?
A do mnie nikt
Jaki mikrofon?
Ale mówiłem, że będę. To byłem troszeczkę niewyspany, bo w piątek do domu chodziłem.
Ograni.
Ograniczenie to niestety, bo musi dzisiaj chaty pilnować.
Tylko ja jestem z moderatorów. No i on. Ale jestem bardziej znany.
No i Matson jest oczywiście. Jestem studentem.
Dawaj tutaj. Kurde, za duży podpis mam. No słuchajcie, to widzimy się.
Kolejka do Blowka była naprawdę ogromna i ciągnęła się przez całą galerię. Na szczęście spotkałem swoich widzów, którzy wpuścili mnie na swoje miejsce i dzięki nim nie musiałem stać w tej długiej kolejce.
Okej, jesteśmy już prawie przy samym Blowku. Pokaż, daj mi kamerę. Pokażemy tutaj. Już niewiele zostało. Wszyscy machają. <laughs> No, to już prawie wchodzimy. Tam Blowek stoi, nie wiem czy widać. Siema, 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 siema wszystkim. Niestety Blowka nie widać, ale nas widać przynajmniej. Za chwilę... Przestań. Więc za chwilę idziemy po autograf. No to słuchajcie, jesteśmy już prawie obok Blowka. Staliśmy naprawdę, ale to naprawdę bardzo, bardzo długo. To była normalnie sauna. Kurde, jestem tak spocony, no zobaczcie, już nie widać co się dzieje. Ale kurde, tutaj staliśmy w takim tłoku. Oj, uderzyłem w coś. Ale patrzcie, jestem już tak blisko Blowka. Dosłownie Blowek w tych zielonych włosach stoi. Więc kurde, już za parę sekund, parę minut będę z nim rozmawiać. Pierwszy raz takie przeżycie większe. Dobra, jesteśmy już praktycznie obok Blowka. Witam, witam wszystkich. Dobra, no to słuchajcie, ja teraz oddaję kamerę Dzikowi. Dziku będzie nas nagrywał?
Nie
Nagrywaj, nagrywaj, stary. Nie można tego zepsuć.
Najgorszym posunięciem z mojej strony było oddanie kamery Dzikowi, bo niestety nagrywał same moje włosy, samą moją głowę, a nie całokształtu, jak z Blowkiem się spotkałem, ale w porę znalazł się ochroniarz Blowka, który przejął stery, przejął kamerę i zaczął nas nagrywać normalnie, więc tu wielkie uznanie dla niego, bo gdyby nie on, to by filmu nie było.
Mógłbyś powiedzieć coś do tego do kamery?
Jaki masz nick?
Moher jestem, masz piąteczka ręczkę powiedzieć.
Pozdrawiamy widzów Mohera.
Dzięki, stary. Słuchaj, dla Mohera to będzie, a to dla Natalii by było Szczepańskiej, okej?
Ja wiem, o co chodzi. Kręcisz głowy. Ta. Chłopie, ja wiem,
Natalii Szczepańskiej.
Dobra, Natalii. Będzie wiedziała, nie?
Dobra, dobra, dzięki. Jeszcze raz, siema, siema.
To jest dobry kamerzysta. Chyba ci nagrywał głowę. Wszyscy dla tej samej Natalii.
Dobra, spoko. Dobra, mamy autografy, mamy wszystko. Opłacało się stać? Opłacało, ale gdzie wyjść? Gdzie wychodzimy? <laughs> Dobra, tu wychodzimy jednak. O Jezus Maria. Okej. Przepraszam, przepraszam. To dla mnie jest. Dobra.
Prawie mi karteczkę zabrali, bo w ogóle tutaj taką karteczkę dawali. Niebieską, bez karteczki nie dało się wejść ogólnie. I tutaj jakiś gościu podchodzi i tak, taki malutki, taki kurde knypek mały, chciał mi dosłownie tą karteczkę tak wyrwać, tak bierze rączkę i tak tyk! A ja tą karteczkę daję, oj weź to oddaj, nie? No, ale dobra. Myślę, że mi to się udało się chociaż do Blowka wejść. Naruciak nas pozdrowił. Było gitarka, teraz pod scenę idziemy. Nie, przepraszam, idziemy się pierw napić. Przepraszam, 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 przepraszam. Przepraszam. Przepraszam, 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 przepraszam. Jezus Maria.
Kolega.
Dawać mi to picie, dawać mi to.
Dobra, to na razie.
Lej tę kolę, lej tę kolę.
Jadłem w tym w maku. No na razie.
A, mózg mi zmroziło. Kurwa.
Dawaj mi.
Jezus Maria. Sauna. Ale się czuję teraz jak młody Bóg.
Dobra, trzymaj ten autograf.
Kola jest nalana, no to kładę ją na stół. Mamy autograf dla Mohera. Więc udało się nam. W ogóle wpierdzieliliśmy się. <laughs> Czekaliśmy w kolejce, naprawdę. To był tam tak troszeczkę kitowałem z tym, że czekaliśmy bardzo długo. My się wpierdzieliśmy, mój widz mnie wpuścił dokładnie do kolejki. I normalnie zamiast stać z 6 godzin, to my staliśmy z 20 minut i udało nam się przynajmniej. Zbiłem piątkę z Blowkiem, jest wszystko gitarka. Ale dobra, idziemy odpocząć, teraz idziemy gdzieś usiąść. No to teraz wpierdalanko z moherem. Smacznego, kumplu.
Smacznego również.
Głodny jestem. O kurwa, gorąco. Zdrówko. Słuchajcie, mamy jeden dodatkowy autograf dla Natalii, więc teraz będziemy szukać jakiejkolwiek Natalii tutaj na meetupie. Pewnie ich będzie milion. <laughs> Każda będzie mówić, że się nazywa Natalia. No i po prostu wręczymy taki autograf, niech się ucieszy. Więc to co, lecimy szukać Natalii. Hello, stary.
Jak ty masz na imię, ej? Jak masz na imię? A to nie.
A to nie, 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 nie. <laughs> Uważam. I kurde, pytają dziesięciolatki, jak się nazywają. <laughs> To niezłe kozaki z nas. Nieko to w ogóle agent, co on odwalał tam? Do jakiejś babki się przysrał do maski jakiegoś dziecka, zaczął do niej klnąć jak kurde szef.
No zdecydowanie.
No ale dobra.
Proszę bardzo.
Siurak? Siurak? <laughs> Usłyszałem siurak, naprawdę.
Chwila,
Gdzie te siuraki?
To było siurak.
<laughs> Gdzie te siuraki? Dobra.
Natalka. Wielkie brawa dla Natalki.
O! O, czekaj, znalazła się Natalka.
Ja Natalce wręczam nagrodę od Centrum Handlowego.
Ona poszła, chodź.
Ale ona dostała pewnie.
Powiedzcie mi, podajcie mi miesiąc oraz rok.
A udało ci się dojść tam do Blowka? Czekałaś?
Kanał
Długo czekałaś?
Kiedy się rozpoczął, kiedy pojawił się pierwszy filmik i proszę miesiąc i rok.
No to słuchaj, mam dla ciebie prezent. Dla Natalii. Chcesz? No to proszę bardzo.
Miesiąc i rok. No widzę ciebie, widzę, no.
Nie ma za co. Możesz pomachać tutaj.
Miesiąc i rok.
No i Natalia znaleziona. Gościu, nie klikaj mi nic. Dobra, no to co my i teraz będziemy patrzeć, co się dzieje ogólnie teraz?
Ja idę się napić.
Właśnie, idziemy się napić, ja już gardła nie czuję normalnie.
I kolejne pytania ruszają, słuchajcie, kolejne pytania. Ja tak teraz będę troszkę krążyć, dobra? Kolejne pytanie, uwaga, za filaru, ale na pewno Karol usłyszy.
Come on.
Mogłabym ostatnie zdjęcie z tobą.
No kurde.
Dobra, okej, pytania, pytania, nie zadania, dobra?
Pytania, pytania, moi drodzy, nie wyzwania.
Uwaga, nie zadania, pytania. Kiedy Minecraft?
Ojej, już było to pytanie.
Słuchajcie, takie pytanie już się padło, lecimy dalej.
Odpowiadałem. Kolejne, zapraszam. Kolejne pytanie.
Pytania, pytania.
Czemu twoja mama tu nie przyjechała?
Ponieważ jest aktualnie u mnie, plus ja miałem być i Naruciak, a nie moja mama i Naruciak i ja.
A wszyscy czekali na mapę, no.
Jeżeli będzie moja mama gdzieś, to na pewno będę informował, tak? Ale raczej nie będzie takiej możliwości.
I uwaga, dalsze pytanie.
Słuchaj, mam takie pytanie do ciebie.
Będzie ciężkie pytanie.
Co sądzisz na temat tego, że YouTube skraca zasięgi youtuberom ogólnie?
Co o tym myślę?
Tak.
No jest to słabe, tak? No jeżeli na przykład subskrybuje mnie 2 miliony widzów, jeżeli YouTube mi to skraca, no to jest takie słabe, bo wiesz, jeżeli 2 miliony osób mnie subskrybuje, to znaczy, że chce zobaczyć ode mnie treść, tak? A jeżeli tego nie widzi, bo YouTube sobie myśli, no nie pokażę im tej treści, no to jest rzeczywiście słabe. Na YouTubie nie jest jeszcze to jakimś takim problemem, ale na pewno na Facebooku jest to problem, gdzie Facebook każe sobie płacić po prostu, żeby docierać do swoich fanów, którzy kliknęli ci to lubię to, więc to jest słabe. I nie podoba mi się to, no ale cóż, trzeba jakoś monetyzować ten ruch i ja to z jednej strony rozumiem. Ale ciekawe pytanie, dzięki.
I ruszamy z kolejnym pytaniem.
Udało się. Udało się zadać pytanie, normalnie udało się.
Uwaga, uwaga.
Idziemy, stary. Uwaga, przepraszam.
Mi się podobało, więc bardzo chętnie.
Tak, normalnie na YouTube'a. Siema.
Nie wiem, jak wam się podobało, więc ja w ogóle dziękuję, że dzisiaj tutaj Focus Mall.
Cześć, stary. Siema, siema.
Cieszę się, że mnie zaprosili, mogę tutaj spędzić trochę czasu, bo z reguły jak byłem w Zielonej Górze, no to tylko przejazdem i tyle w sumie.
Elo, elo. Co mówisz? Będziecie raczej.
A teraz mogłem troszeczkę na dłużej tutaj zostać.
Pozdrawiamy. Możecie mnie zasubskrybować.
Raczej dzisiaj nie pozwiedzam, ponieważ już wracam zaraz do Warszawy, ale wydaje mi się, mam nadzieję, że będę miał okazję kiedyś tu przyjechać, tak sobie pozwiedzać troszeczkę.
O kurde. Dużo, ej, naprawdę bardzo dużo widzów swoich spotkałem. Naprawdę, stary. Znaczy ja do kamery mówię.
Słuchajcie, a wam się podobało dzisiaj?
No to kurczę, muszę przyjechać jeszcze.
Tak!
No to koniecznie, to już
Ale słuchajcie, naprawdę
Muszę, muszę.
zobowiązanie.
bardzo dużo widzów swoich spotkałem.
I kolejne pytanie.
Też Blowek rozdał 2,5 tysiąca autografów, ja rozdałem coś koło 100 autografów, zrobiłem dużo zdjęć. Jest nawet w porządku, serio.
Nie jesteśmy razem.
W jakiś sposób kojarzony jestem już w Zielonej Górze.
No to wiesz, no nie... Coś się zaczyna, coś się kończy, a coś się zaczyna. No, taka jest kolej rzeczy, ale coraz się przyjaźnimy, mamy dobre stosunki, więc jest jak najlepiej.
Ej, cichaj tam, ja teraz odpowiadam. No, ale słuchajcie, pokażę wam jeszcze później, znaczy jak się ten cały event skończy, jak to wygląda Focus w Zielonej Górze bez <laughs> youtuberów.
Mamy dalsze pytania, słuchajcie, rąk nie boleje.
Znaczy już w sumie widać.
Czy lubisz gotować?
Tak. Ja mam przyjaciela Mateusza Gesslera.
Już w sumie widać różnicę, jak wyglądało to parę godzin wcześniej.
On jest z telewizji, on mnie uczył gotować. Bardzo lubię.
Ty, a Naruciak gdzie uciekł?
Naprawdę, Mateusz Gessler zaszczepił we mnie
A może dam
Idziemy szukać Naruciaka.
taką sympatię do gotowania. Więc pozdrawiam go jeszcze raz i dziękuję.
Więc idziemy szukać Naruciaka. Elo!
No niestety Naruciaka nie udało nam się znaleźć, ale myślę, że filmik wam się spodobał. Jeżeli tak, to oczywiście zostawcie łapencję w górę, możecie ocenić ten film poprzez komentarz, a jeżeli mnie nie subskrybujecie, to zostawcie ten czerwony magiczny guziczek. Piąteczka, oreczka, kochani, do zobaczenia na następnych meetupach. Cześć!